Witajcie w drugim odcinku naszego Q&A na żywo. Wybaczcie, że musieliście trochę na nas czekać, wybaczcie to spóźnienie, ale musieliśmy troszeczkę przeorganizować nasze studio. Jak widzicie, aranż jest zupełnie inny. No i gość na fotelu również. Cześć Fabian.
Cześć, cześć, witam.
Zabraliśmy Cię tutaj. Myślę, że podołasz wyzwaniu. Tak jak podołałeś temu, żeby wejść tutaj do pierwszej drużyny, zadebiutować na Ziemi Świętej.
Mam nadzieję.
Tak myślę, że na drugi ogień tutaj jesteś idealnym kandydatem do tego. Z racji tego, że nominował Cię Patryk, no to nie pozostaje nam nic innego, jak Ciebie postawić w ogniu tych pytań.
Muszę sobie z tym jakoś poradzić. W ogniu pytań.
No to myślę, że nie będziemy długo czekać, ponieważ pytań na Twitterze troszeczkę nam się zgromadziło. Pierwsze pytanie od Jana Kowalskiego. Na kim się wzorujesz w Cracovii?
Znaczy ogólnie staram się podpatrywać każdego w drużynie na mojej pozycji, powiedzmy. Bardzo dużo czerpię od Michała Rakoczego czy od Patryka Sokołowskiego, Karola Knapa. Tak mi się wydaje, że od każdego coś podpatrzę i staram się to potem przekuć na grę, na swoją grę po prostu i uczyć się od po prostu najlepszych, bo każdy coś ma takiego, że mogę od niego wyciągnąć.
Jak Ci się wydaje, jak Ci to na razie idzie?
Myślę, że widzę efekty, nie? Że widzę na przykład po sobie, że tu na przykład podpatrzę kogoś, że coś zrobił i na przykład sam to potem przekuwam na grę i mi to na przykład wychodzi. No i tak jakoś się staram się uczyć.
I powoli do przodu.
Powoli do przodu, dokładnie.
Jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką? Samą Cracovią i od którego roku życia trenujesz?
No przygoda z moją piłką zaczęła się w wieku 5 lat powiedzmy. I od początku zacząłem trenować w Cracovii.
No ale jak to się zaczęło? W sensie zaczęło się w wieku 5 lat, ale co się stało?
No tak. No takim momentem przełomowym tata od początku chciał zakrzepić we mnie miłość do piłki.
Tata wziął cię i mu się udało.
Już się udało, chociaż na początku były ciężary troszkę, <laughs> ale takim momentem przełomowym było Euro 2012, gdzie rzeczywiście mnie to wciągnęło i od tamtego momentu tak zakochałem się w piłce i do dziś.
Okej. No i jak to postępowało? Tata zabrał cię na pierwszy trening gdzie? Do Cracovii.
Do Cracovii, tak.
I potem poszło.
No i potem poszło jakoś.
I jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, jesteś na obozie i odpowiadasz na te pytania nasze, tak?
Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Tak. <laughs> Na pytania, dokładnie.
Jak Ci się układa współpraca z trenerem Kroczkiem i czym różni się ona od współpracy z trenerem Zielińskim?
Znaczy uważam, że współpraca pomiędzy mną a trenerem jest bardzo pozytywna. Trener tam stara się, zawsze się Słucham podpowiedzi trenera i czerpię od niego dużo. Od każdego trenera się można czegoś nauczyć. I uważam, że ta współpraca jest generalnie pozytywna i myślę, że dużo rzeczy mogę się nauczyć od niego.
No to mówisz o trenerze Kroczku, a jak to wyglądało z trenerem Zielińskim? No bo to on dał Ci szansę debiutu w Ekstraklasie w barwach Cracovii.
To prawda, no to zawsze będę trenerowi Zielińskiemu wdzięczny za to, że dał mi tą okazję debiutu. I też generalnie oceniam współpracę bardzo pozytywnie, ponieważ on mnie wprowadził tutaj do drużyny, zabrał mnie na obóz, dał mi szansę na obozie w Turcji i generalnie uważam, że obie współprace są bardzo pozytywne. I mam nadzieję, że skutki będą widoczne w najbliższym sezonie i w najbliższych latach.
No właśnie, mówisz o nas w najbliższym sezonie. W tym zadebiutowałeś, spędziłeś te kilkanaście minut na boiskach Ekstraklasy. Jak na Twój wiek to już jest poważny postęp gdzieś w karierze, co trzeba zauważyć. No jesteś na drugim obozie z rzędu. Jakie są Twoje cele w takim razie na ten sezon, który nadchodzi, bo w sparingach dostajesz sporo szans, przynajmniej w tych dwóch poprzednich i no, myślę, że to nie tylko moje zdanie, że wykorzystujesz te szanse, które daje Ci trener Kroczek.
No, także uważam, że cel na ten sezon jest oczywiście rozwinąć się jako zawodnik i dostawać coraz więcej szans w Ekstraklasie. Staram się wykorzystywać te szanse, które dostaję w sparingach i krok po kroku myślę, że minuty przyjdą, szanse do gry przyjdą i tylko wykorzystać tę okazję.
Mhm. Przejdę teraz z platformy zwanej X na Instagrama, bo na Instagramie też wpadło do Ciebie nawet zdecydowanie więcej pytań. I te pytania można powiedzieć, że też nie od byle jakich osób. I zacznę od pytania od Michała Rakoczego, który też tutaj postanowił zadać Ci pytanie. Troszeczkę luźniejsze. Czy lubisz jeść ciasta na obiedzie i nie tylko? Chyba aluzja do obecnego obozu.
Tak, tak. No myślę, że nieobecnego, tylko też w Turcji mnie chłopaki podpatrzyli, tak.
No, w Turcji też, no, też ciasta. No.
Tak, no to nie jest, że jem tylko ciasta, powiedzmy, <laughs> czy tylko słodkie, ale no uważam, że po jakimś posiłku dojść sobie takim deserkiem, to uważam, że nie jest nic złego, nie? I to jest wszystko dla ludzi, uważam.
Wręcz wskazane, trzeba się pobudzić też.
No to czas trzeba uzupełnić cukier, tak. Także uważam, że no, lubię sobie dojeść, no, nie ukrywam. No. Myślę, że tak to jest takie podpatrzone od obozu w Turcji, bo tam byłem nowy, powiedzmy, i tam chłopaki zobaczyli tam, że czasami sobie idę po jakieś ciasto, to każdy, wiadomo, że każdy bierze, nie?
Że lubisz.
Ale jako młody to tam tak patrzyli się tak bardzo tak pozytywnie to odebrali, powiedzmy.
No i bardzo dobrze.
Tak, no i także tak, lubię.
Dobrze, troszeczkę luźniej, więc przejdziemy teraz znów do pytań takich poważniejszych. Czy uważasz, że Cracovia ma szansę na top 5 w tym sezonie?
Uważam, że oczywiście, że wszystko jest możliwe. Na przykładzie Śląska czy Jagiellonii Dwóch sezonów temu bodajże.
Tak.
Walczyli o utrzymanie do ostatniej kolejki i dzisiaj mamy mistrza i wicemistrza Polski, także
Widzisz, mówisz bardzo podobnie do Patryka, bo Patryk na naszym poprzednim live'ie też uderzał właśnie w obecność w drużynie Śląska i opowiadał troszeczkę o tym, jak to gdzieś tam przebiegało i wydaje się, że scenariusz może być podobny, jeśli <laughs>
tak, no to jest... No, mam nadzieję. Nie, myślę, że wszystko jest możliwe w piłce i myślę, że obecnie w okresie przygotowawczym dużo pracujemy nad tym, żeby poprawić oczywiście rezultat z zeszłego sezonu, który nie był satysfakcjonujący. Oczywiście trzeba szanować to, że się utrzymaliśmy, bo naprawdę okoliczności na końcu były ciężkie, ale uważam, że jest taka szansa w tym sezonie, jeśli odpowiednio przekujemy to, co robimy na treningach, na mecze.
było ciężej, teraz znowu będzie luźniej. Powiedz mi, jaki jest twój ulubiony klub w Polsce poza Cracovią i na świecie? Znaczy, na świecie to ja już troszeczkę wiem, ale możesz tutaj zdradzić też publice.
Mhm. Tak. No to w Polsce takim, powiedzmy, ulubionym klubem, no tak nie mam takiego jednego, powiedzmy, poza Cracovią, no wiadomo, że Cracovia jest ponad wszystko, ale lubię GKS Tychy na przykład, Arkę, no i też ŁKS, także tą taką trójkę.
Okej, czyli wszystko w porządku, wszystko w porządku.
Wszystko,
A to jeśli chodzi o zagranicę, możesz też przybliżyć?
tak. No to za granicą kibicuję Realowi Madryt i Realowi Betis również.
O, Realowi Betis.
Tak.
A to się skąd wzięło? Bo to jest akurat ciekawe.
To jest ciekawe, tak, ale ogólnie to tak jakoś pamiętam, że za czasów jeszcze był taki piłkarz Ruben Castro i właśnie za jego, tak jakoś mi się spodobała jego gra, śledziłem go i od tamtego czasu jakoś tak się ten, to jest tak jakoś, tak nie jest to taka nowa sprawa, tylko to już jest powiedzmy od 10 lat.
Był. Okej, to...
Także nie był takim ulubionym klubem.
Okej, czyli tak mniej więcej jak zacząłeś się interesować piłką, to też zacząłeś...
No to był tak 2014 rok bodajże, że Betis wtedy spadł z ligi akurat.
Okej.
No, do Segunda.
Ale Ruben Castro dobrze grał.
Ale Ruben Castro tam z 13 go 20 bramek, potem Segunda chyba 30 i jakoś tak się to zakrzepiło taka.
<laughs> Dobrze, czyli następne pytanie klasyczne, czy Messi, czy Ronaldo, to powiesz Ruben Castro, tak?
No to wiadomo, no.
No mniej więcej ten... <laughs>
Nie. Nie, ale z Ruben Castro też go bardzo cenię. No i obecnie bardzo Isco podpatruję. To jest taki, powiedzmy.
Isco, no tak, no tak. No pozycja mniej więcej to jest to.
Tak, tak.
No dobrze, są pytania o ciebie, do ciebie, ale też padło pytanie o twojego brata, który gra w zespole U15 i jak myślisz, czy on też ma szansę na to, żeby zadebiutować w pierwszej drużynie?
Mhm. Myślę, że ma szansę, ponieważ ma duży potencjał, on jest bramkarzem w przeciwieństwie do mnie, ja gram w polu, on jest bramkarzem.
Mhm.
I uważam, że ma potencjał, żeby tam się znaleźć w tym pierwszym zespole za kilka lat. Ma warunki, uważam, że ma duży talent do bronienia.
Mhm.
Więc jeśli będzie ciężko pracował, to myślę, że Doczeka się szansy.
Czyli co? Możesz teraz powiedzieć, że marzeniem jest zagrać z bratem w pierwszym składzie w barwach Cracovii w Ekstraklasie.
Tak. Można tak powiedzieć, tak.
Dobrze, dobrze, dobrze. W takim razie zapisujemy to w tym momencie, sprawdzimy to za kilka lat.
Zapisujemy. Za kilka lat, tak.
No dobrze, no. Padło też kolejne pytanie od innego kolegi ze zgrupowania. Nie mogłem go nie przeczytać, <laughs> ponieważ obiecałem, że przeczytam to pytanie. Z kim jesteś w pokoju? Możesz teraz powiedzieć.
No, z Konradem Golonką.
No więc pytanie tutaj od Pestiego. Co sądzisz o lokatorze, panu Golonce w swoim pokoju? <laughs>
No, uważam pozytywnie, no. Nie mamy żadnych jakichś tam nieprzyjemnych sytuacji z nim. Raczej uważam, że jest w porządku. <laughs> Nie przeszkadzamy sobie nawzajem i zawsze tam wieczorem czy w trakcie dnia sobie pogadamy, więc myślę, że nie ma co narzekać.
No i bardzo dobrze.
Nie ma co narzekać.
<laughs> Znów poważniej, znów poważniej.
No poważnie.
Jesteś w pierwszej drużynie, zadebiutowałeś, jesteś na drugim obozie, no więc przybliż, jaka jest recepta na sukces? Znaczy, okej, nie możemy, jakby nie mówmy tutaj za dużo, ale jak to jest, że dostałeś się do tej pierwszej drużyny, jak na to zapracowałeś i po prostu konsekwencja dążenia do celu, jak w twoim przypadku wyglądała?
Tak. No generalnie uważam, że ciężka praca to jest taki recepta na wszystko i nie tylko w piłce, tylko też w życiu. Uważam, że zawsze się to zwróci, ta ciężka praca. No i uważam też, że trzeba pokonywać te przeciwności losu i wszystkie takie... Też dyscyplina jest bardzo ważna.
Mhm.
Uważam, że zawsze trzeba tam sobie postawić jakąś tam barierę, której się nie przekracza, bo jeśli jest ktoś zdyscyplinowany, ciężko pracuje, to uważam, że zawsze dojdzie na sam szczyt. I myślę, że to jest takie...
Czyli dyscyplina i konsekwencja.
Tak, no i uważam też, że od początku ja byłem zawodnikiem takim, który od początku dużo dryblował, dużo był takim zawodnikiem kreatywnym i też, żeby tego się nie wyzbywać po prostu, bo uważam, że to jest takie coś, co obecnie zanika troszkę w piłce.
Mhm.
Mało jest takich, dużo jest takich zawodników bardzo, bardzo poprawnych, ale nie mających takiego czegoś wow, jak kiedyś.
Ale w twoim wypadku czego było więcej? Jak uważasz? Pracy? Czy jest tej pracy więcej? Czy gdzieś ten talent u siebie zauważasz, że faktycznie poszedłeś na te treningi, zacząłeś chodzić i gdzieś ten talent po prostu w sobie obudziłeś?
Uważam, że każdy z nas ma jakiś talent i po prostu trzeba się go wyzbyć. Po prostu go ciężko, no, w sensie wyzbyć takim, że pokazać go,
Wyzbyć się. <laughs> Po prostu okrzesać ten talent.
wymnożyć go, po prostu, dokładnie, tego właśnie słowa mi brakowało. Okrzesać ten talent i talent z ciężką pracą zawsze się obroni. I tylko nic bez drugiego po prostu nie wyjdzie. Talent bez ciężkiej pracy to jest...
Czyli po prostu połączenie musi być w tym wszystkim.
Dokładnie, dokładnie.
W jakiej wymarzonej lidze chciałbyś zagrać w przyszłości?
No, ja bym od dziecka tak marzyłem o lidze hiszpańskiej właśnie przez to, że kibicowałem Realowi, <laughs> przez to, że kibicowałem Realowi, czy ogólnie bardzo mi się styl podoba, hiszpański taki, to jest taki, uważam, odpowiedni dla mnie, dużo takiej gry po ziemi i dużo kreatywnych zawodników i tam bym docelowo chciał wylądować.
Przez Rubena Castro. <laughs> Mhm. No dobrze, no ale Liga Hiszpańska, czyli co, mierzysz wysoko Real, czy może Real Betis? Jaki jest taki klub, w którym faktycznie chciałbyś zagrać?
No wiadomo, że Real to jest taki sam szczyt już, no to myślę, że nie ma osoby, która by nie chciała zagrać w tak wielkim klubie, ale to oczywiście tak osobiście chciałbym też zagrać w tym Betisie, żeby też tam troszeczkę, no wiadomo, Real to jest sam szczyt.
Betis. Betis, czyli no,
Chciałbym oczywiście zagrać na Bernabeu, bo to jest już, wyżej się nie da.
to prawda.
Wyżej się nie da, więc
Ja jestem skłonny do tego się z tobą w tym aspekcie zgodzić.
zgodzić się, tak.
Wracając jeszcze troszeczkę do Twoich celi na ten sezon, padło też takie pytanie a propos tego, czy nie powinieneś dostawać więcej szans w pierwszej drużynie według Ciebie.
Uważam, że trzeba być cierpliwym i szanse same przyjdą, jeśli się na to zapracuje i się pokaże na treningach, że na to zasługuję po prostu. Tamten sezon uważam, że generalnie oceniam bardzo pozytywnie, ponieważ wszedłem do pierwszej drużyny, dużo potrenowałem z zawodnikami. Zadebiutowałem oczywiście, co też jest bardzo wielkim, uważam, sukcesem.
Mhm.
I generalnie uważam, że szanse przyjdą. Wiadomo, w zeszłym sezonie była ciężka sytuacja, przez grę o utrzymanie też nie można było tak powiedzmy eksperymentować, ale uważam, że w tym sezonie mam nadzieję, że będzie więcej szans do pokazania się.
My też mamy taką nadzieję. Myślę, że w tym momencie jesteś na bardzo dobrej drodze do tego, żeby gdzieś zyskiwać to zaufanie u sztabu trenerskiego i zyskiwać właśnie jeszcze więcej szans po prostu do gry. Pytania też padają tutaj o drużynę CLJ U19. Właśnie jak Ci się z tą drużyną współpracowało przez te ostatnie lata, jak Wam się grało i jak w ogóle wspominasz, no w sumie już gdzieś powoli tutaj ta pierwsza drużyna staje się po prostu ważniejsza niż drużyna juniorów. Więc jak to z Twojej perspektywy wyglądało?
Znaczy, generalnie oceniam ten rok, bo byłem rok powiedzmy w tym pół roku, ale potem grałem mecze w serii U19 i generalnie bardzo dobrze wspominam.
No tak.
Samą atmosfera, wyjazdy, wszystko takie, to było bardzo fajne doświadczenie. I generalnie dobrze mi się grało w tym sezonie i Naprawdę nie mam prawa narzekać na to, co się działo.
To kogo byś z drużyny CJ U19 tak najbardziej wyróżnił i kogo chciałbyś mieć koło siebie lub może masz, bo też są tutaj inne chłopaki właśnie z U19 właśnie w pierwszej drużynie ze sobą.
Znaczy uważam, że każdy z zawodników U19 ma takie szanse, żeby tu się przebić, bo jeszcze nie wszyscy zawodnicy odeszli, niektórzy będą grali w rezerwach, niektórzy jeszcze jeden rok będą grali w U19 i niektórzy tutaj są, jak tak na przykład Kuba Pestka czy Filip Rózga, który też tak naprawdę z drużyny U19 tutaj przyszedł. I uważam, że każdy zasługuje gdzieś tam na swoją szansę. Jeśli się na to zapracuje, to nie potrafię wskazać jednej osoby, która tak powiedzmy bym wziął tutaj do pierwszej drużyny.
Ciekawe pytanie od Macieja Podsiadło tutaj w nawiązaniu do wcześniejszego pytania a propos twojego brata. Czy znasz jakieś nazwiska piłkarzy Cracovii, którzy byli braćmi i razem zagrali w drużynie seniorów?
Oj, nie sprawdzałem coś takiego.
Sprawdzałeś coś takiego? Bo szczerze ci powiem, że też
Takie ciekawe pytanie, bo nie spodziewałem się, tak.
ciekawe pytanie. Myślę, że to sprawdzimy albo ktoś nam podpowie.
Tak.
Myślę, że Robert może dużo wiedzieć na ten temat, więc może musimy się go zapytać po nagraniu w tej sprawie, bo to by było dość ciekawe, ewenementem troszeczkę i historyczne w sumie, ale no do tego jeszcze trochę czasu.
Tak, on... Ciekawe, bo nie wiem, powiem szczerze, że nie wiem. Tak. Jeszcze trochę czasu, tak.
Jest pytanie też o twoją rolę od Ketraba 1324 w odcinku o Akademii. Bo to też jest ciekawy, ciekawy aspekt. Sam byłem przy nagraniu tego odcinka i powiedz, czy był stres? Był stres podczas tego nagrywania, czy jak się przygotowywałeś też do tego?
Szczerze mówiąc, tak się nie przygotowałem za bardzo, po prostu przyszedłem.
Prosto z treningu, to wiem, że prosto z treningu pierwszej drużyny przyszedłeś, to wiem.
<laughs> Prosto z treningu, tak. Tak. No nie przygotowałem się, wiadomo, że był na początku jakiś stres, bo to wszystko było takie nowe. Powiedzmy, to było wszystko po debiucie, taki... Było to dla mnie nowe doświadczenie, bo wcześniej nie było takiego, powiedzmy, zainteresowania. Tak jak na przykład na mecze CJ nie przychodzi, powiedzmy, na Radomiaku było chyba 10 tysięcy bodajże. No to nie przychodzi tyle, nie?
No jest różnica, jeśli chodzi o liczbę fanów, to tak.
No jest różnica, tak. Doping i wszystko, jest różnica, więc to było takie wszystkie nowe. No i wiadomo, że tak pierwszy, powiedzmy taki... No pierwsze nagranie moje to był właśnie ten o Akademii, więc wiadomo, że lekki był stres, ale powiem szczerze, że nie czułem tego tak, jak może byłoby widać na przykład.
No tak. No.
Że po prostu przyszedłem, powiedziałem to, co miałem powiedzieć i nie za bardzo rozmyślałem nad tym, co tam będzie.
Ale z perspektywy czasu, jak to wspominasz? W sensie myślisz, że więcej mogłeś powiedzieć i opowiedzieć o tym, co się u nas dzieje w samych superlatywach, czy było idealnie?
Nie. Nie, myślę, że było w porządku, że to, co mogłem powiedzieć tak dobrego tak naprawdę, to powiedziałem i uważam, że
Chyba tylko dobrej pogody wtedy brakowało, bo faktycznie pochmurno wtedy było.
tak, to wtedy było pochmurno, zimno, tak, to prawda.
Ale jakby tak przyjechali do nas na wiosnę, to więcej atutów jednak można by było zobaczyć, bo no...
Na wiosnę to inaczej było, tak. No jeszcze boiska można trawiaste było pokazać, ale tak to podeszliśmy tam i tylko pokazaliśmy z kamery i
Ale opinie były pozytywne.
No to najważniejsze, dokładnie.
To jest najważniejsze. Gabriel Filus się zadaje pytanie, jak bardzo jesteś pod wrażeniem gry Michała Rakoczego, bo on bardzo.
Ja również jestem czasami nawet na treningu, jak podpatruję Michała, to czasami jestem pod wrażeniem, że na przykład tak jakieś tam zagranie zrobi i na przykład biegnę i widzę na przykład, co on robi z piłką, no to jestem pod wrażeniem, nie ukrywam, bo to naprawdę to nie są rzeczy takie, które się widuje codziennie i imponuje mi jego zagrania. Imponują mi jego zagrania, tak.
No wiesz co, widać to też na treningach, że próbujesz tak troszeczkę, sam to zauważyłem, sam to też gdzieś tam udało mi się uchwycić, że też próbujesz takich właśnie nietypowych, czasem gdzieś tam ryzykownych zagrań. I to w nawiązaniu w sumie do tego, co mówiłeś kilka pytań wcześniej, czyli faktycznie ta zabawa piłką po prostu. To jest chyba ważne, szczególnie na tym etapie takiego rozwoju i wchodzenia gdzieś w ten dorosły świat piłki, żeby tego animuszu nie zabijać, no nie?
Tak, no to jest bardzo ważne, no. Tak. Tak, dokładnie. To jest właśnie najważniejsze dla mnie, żeby nie tracić takiej zabawy z piłką i takiego luzu przede wszystkim, bo to jest takie coś, co zawsze mnie cechowało gdzieś tam i nie miałem nigdy jakiegoś problemu, że na przykład nie chciałem piłki albo się chowałem od gry, tylko zawsze chciałem tą piłkę brać na siebie i właśnie staram się pokazywać to na treningach czy w meczach, że raczej mam taki spokój z piłką, nie jestem przestraszony ryzyka, bo wiadomo, że czasami trzeba kalkulować ryzyko, ale uważam, że gra bez ryzyka to też nie jest, nie da się grać tego bezpiecznie i na przykład jak w innych ligach takich zagranicznych, właśnie w Hiszpanii, to tam uważam, tak wygląda, jakby nie mieli układu nerwowego i wszystko robią w takim spokoju.
No tak.
Czy Sergio Busquets, czy Rodri, tak, czy Spurs.
Widzisz, i nie wymieniłeś żadnego zawodnika Realu tutaj, no.
No ja mówię o Hiszpanach właśnie teraz, bo oni tak cechuje ich takie właśnie zagranie, takie na bardzo dużym spokoju.
<laughs>
No i teraz na przykład to widać w Hiszpanii, jak gra na Euro.
Mhm.
I widać, że po prostu oni nie mają, grają, dominują każdego, grają piłką i nie ma tam zbyt wiele takiego. Wiadomo, że to jest, każde tak naprawdę zagranie trzeba patrzeć, czy jest ryzykowne, czy nie, ale uważam, że nie da się grać w 100% bezpiecznie, bo to można było grać tylko po obwodzie tak naprawdę i piłka nie byłaby wtedy tak atrakcyjna, jak jest teraz.
To prawda, to prawda.
No.
Gdzieś ci kreatywni zawodnicy jednak po prostu przyciągają uwagę ludzi i to, że ta piłka jednak tym zainteresowaniem się cieszy.
Przyciągają publikę, tak.
Jakby dla takich ludzi się przychodzi na stadion właśnie.
Dokładnie, no piłkę się gra dla kibiców, dokładnie, no. Tak jak na przykład jest jakaś grupa zawodników, gdzie po prostu dla nich się ogląda mecz albo przychodzi na stadion, bo to ogląda się piłkę dla zawodników, którzy potrafią porwać tą publikę, a nie Dla takich, co nie podejmują zbytnio ryzyka, ponieważ piłka to jest przede wszystkim ma być frajda i ma być frajda dla publiki, dla samego zawodnika.
Tak. No tak.
Jeśli się podejmuje ryzyko, jeśli się tutaj kogoś okiwa, tutaj zrobi coś efektownego, to zawsze jest ta radość z gry, więc uważam, że to jest bardzo ważne i staram się to przekuwać potem na grę, żeby po prostu dołożyć trochę takiego luzu do swojej gry.
Tak. Skoro jesteśmy przy grze, też padają pytania o wczorajszy mecz z Radomiakiem. Jak oceniasz ten mecz w naszym wykonaniu? I czy jest to taki prognostyk tego, co obecnej formy po prostu, wyznacznik tego na jakim etapie przygotowań po prostu jesteśmy, czy jak to ty widziałeś z perspektywy boiska i samej gry?
Uważam, że nie powinniśmy jeszcze wyciągać jakichś bardzo mocnych wniosków na temat tego, co będzie w sezonie, ponieważ jesteśmy dopiero, jest nasz drugi sparring, pierwszy na obozie i obecnie nie są najważniejsze wyniki. Wiadomo, wynik zawsze jest ważny, ale aktualnie skupiamy się nad tym, żeby być gotowy w szczytowej formie na mecz z Piastem Gliwice.
Mhm.
I obecne wyniki uważam, że nie są tak istotne, to jest wiadome, jak w sezonie. I teraz powinniśmy się bardziej skupić nad tym, nad czym musimy popracować, nad pracą na treningach, na obozie, żeby potem ujrzeć rezultaty w sezonie.
To prawda, to prawda. Przed nami też sobotni sparring.
Dokładnie.
Jeszcze ten ostatni przed tutaj opuszczeniem Warki, także też będzie nad czym pracować.
Tak, tak.
Pytanie od Kacpra. Jakie masz relacje z Filipem Rózgą? Czy cieszysz się, że jesteś z nim w pierwszej drużynie oraz czy kiedykolwiek wcześniej, zanim dostaliście się, zanim weszliście do pierwszej drużyny, rozmawialiście o tym, że kiedyś możecie razem zagrać w pierwszym składzie w pierwszej drużynie Pasów?
No, tak zacznę od końca tego pytania, to myślę, że nie rozmawialiśmy tak dosłownie o tym, że chcielibyśmy zagrać kiedyś razem w pierwszej drużynie, bo jest zawsze wiadomo, to był nasz cel od początku gry w juniorach, żeby dostać się jednak do tej pierwszej drużyny. Tym bardziej, że miałem styczność z nim w drużynach juniorskich i grałem z nim w drużynie. Także myślę, że wiadomo, to byłaby to bardzo fajna rzecz, żeby tak zaczynaliśmy razem grać w U13, a może się skończyć na grze w seniorach w pierwszym składzie na przykład.
Mhm.
I to by była bardzo fajna rzecz. Relację mam, myślę, że bardzo dobrą z Filipem i dobrze się dogadujemy, tu się pośmiejemy, tu pogadamy normalnie, więc myślę, że relacja jest bardzo dobra i cieszy mnie, że mogę z nim przebywać w pierwszym zespole.
Szczerze też Was bardzo fajnie się jakby obserwuję tutaj z perspektywy nas jako marketingu, ale wydaje mi się, że kibice też bardzo, bardzo jakby w Was wierzą, widać to. No i mamy nadzieję, że to się nie zmieni i Wy też udowodnicie to swoją grą na boisku, że jesteście tymi diamentami z naszej akademii.
Mam nadzieję.
Pytanie teraz troszeczkę już kończąc i zbliżając się do końca. Jesteśmy w momencie, kiedy nie ma żadnego meczu na Euro, nie tak jak w przypadku tutaj Patryka, więc na spokojnie Cię zapytam, kto według Ciebie zgarnia Euro 2024?
No, umysł podpowiada, że Hiszpania jednak zgarnie, bo powiem szczerze, nie widziałem dawno tak dobrej grającej drużyny jak Hiszpania, bo naprawdę nawet w meczu z Gruzją. Wiadomo, Gruzja to mamy tam Otara Kakabadze,
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie.
kibicowaliśmy mu, każdy mu kibicował.
Myślę, że każdy kibic Cracovii gdzieś jednak w ogóle, nawet ty jako fan Hiszpanów to kibicowałeś Gruzji.
Tak. Tak, nie, kibicowałem Otarowi oczywiście, ale samo to, jak oglądałem ich i do 40 minuty bodajże było 1-0 dla Gruzji i przez całą pierwszą połowę gra w ogóle się nie zmieniała, zero takiej presji, że muszą teraz strzelić, tylko nie zmieniali nic i grali swoje. No i zdominowali strasznie tą Gruzję. No, to nie jest tajemnicą, bo Włochy, Chorwatów czy Albanię również zdominowali i to naprawdę mi podziwia, że oni tak potrafią kogoś zdominować, bo uważam, że nie ma takiej reprezentacji drugiej, która aż tak siedzi na rywalu, tyle tworzy okazji i no jest tak groźną drużyną.
Tak, to też prawda.
No.
I zapisujemy kolejną rzecz do sprawdzenia w przyszłości. Zobaczymy, czy się twoje typy sprawdziły.
Tak, ale osobiście chciałbym, żeby Cristiano zgarnął jeszcze jedno Euro.
A jednak, a jednak.
Jednak tak. No, umysł podpowiada, że Hiszpania, a serce, że może jednak ta Portugalia, chociaż szczerze mówiąc nie grałem zbyt dobrze na tym Euro.
Przechodzimy do nominacji. Kończąc już powoli nasze Q&A. Wcześniej nie zrobiliśmy tego na wizji, teraz robimy to na wizji. Kogo nominujesz do następnego Q&A?
No, nominuję Mateusza Bochnaka. Chciałbym, żeby się sprawdził przed kamerami i no, chciałbym go tu zobaczyć.
Chciałbym, żeby poopowiadał o dobrym wejściu w przygotowania swoim, tak?
<laughs> Tak, o jego tych, jak on to mówi? A, o sygnałach, jaki daje, <laughs> o sygnałach, jaki daje w brameczkach z Polonią.
O sygnałach. <laughs> O sygnałach. Dobrze, no to słowo się w takim razie rzekło. W następnym odcinku będziemy mówić o sygnałach z Mateuszem, a teraz dziękujemy Wam za obecność dzisiaj. Był z nami Fabian. Dziękujemy i do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękuję.